Dzisiaj chciałam Wam pokazać filmik, który robimy dla Scrap Pasji. To jest karteczka z papierów Craft and You Design. Zimowa kolekcja w odcieniach niebieskości Northwind. Bardzo, bardzo ją lubię. Kartka jest prosta, dosyć płaska, zwłaszcza jak na mnie, ale bardzo praktyczna, jeżeli chodzi o wysyłanie w kopercie. Aby ją wykonać, potrzebujemy naprawdę niewielu rzeczy. Ten arkusz z kolekcji, duży arkusz, to jest arkusz zero dwa, cały granatowy w śnieżynki. Z niego wycinamy prostokąt odrobinę mniejszy od bazy. Ja zawsze bazy robię sama, bo lubię, jak się otwierają w ten sposób. I <clears throat> zostawiam drobny biały margines. To jest dodatkowa warstwa i zawsze dodaje uroku. Następnie wycinamy ten kształt z wykrojnika i embosujemy go folderem. Dzięki temu mamy wytłoczone, mam nadzieję, że to widać, śliczne gałązki choinkowe. Między te dwie, te dwa elementy. Tutaj ja nie używam zbyt dużo gąbeczek trzy D. One zawsze po, nawet po dwóch miesiącach potrafią się bardzo rozklejać i cała kartka się rozpada. Niestety stały u mnie na parapecie czy, czy na biurku i nawet jeżeli używam tych kosteczek, to je wzmacniam klejem. <coughs> Przepraszam. Do tej kompozycji wycinamy także napis Wesołych Świąt, yy, odrobinę gałązek i łyżwy ze stroikiem takim świątecznym oraz kokardkę z zestawu wielkanocnego. Kto nam zabroni, prawda? Przyda się także <clears throat> glossy, czerwone perełki. Ja mam tutaj Nuvo i brokat, cudowny brokat Distress. Bardzo, bardzo go lubię. I oczywiście klej.
Tutaj gdzieniegdzie też użyłam białej farby, więc mam tu jeszcze gąbeczkę, żeby ewentualnie ją nałożyć. Ja generalnie kartki na bazę naklejam na samym końcu. Najpierw przygotowuję całą, całą kartkę i dopiero ją naklejam na bazę, jak już jest gotowa. Wiem, że są różne szkoły i upodobania w tym temacie. Mamy przygotowane elementy, to kartka się robi bardzo, bardzo szybko. Ale drugiej tekturki nie mam. Przyklejamy ten element. Teraz łyżwy, które wycięłam tak naprawdę z arkusza ozdobnych kółeczek, nie z arkusza do wycinania, bo tam są troszeczkę większe. I jak mówiłam, wzmacniam zawsze. Teraz gałązki.
Kokardkę. Tylko na środku ją przyklejam. I drugą warstwę tak samo. Lekko ją kształtuję.
The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so deep.
Napis.
Noel, Noel, Noel,
Tak, porobiłam takie kropeczki, a teraz je rozprowadzam i zdejmuję nadmiar kleju także.
King of Israel. They looked up and saw a star shining in the east beyond them
Teraz już przykleję na bazę.
to the earth. It gave great light, and so it continued both day and night. Noel, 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 Noel. Born is the King of Israel.
Jeszcze najpierw używam glossy do kokardki. Chcę popłynąć.
Noel, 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 born is the King
Już pomożemy.
Israel.
Smaruję glossy także tutaj elementy
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la.
gałązek i te elementy gałązek,
Tis the season to be jolly, fa la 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 la.
a także płozy w łyżwach posypiemy brokatem.
Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol.
A te roślinki i szyszeczkę też możemy. Zakrętkę wcięło. Bardzo malutkie mam tutaj te elementy, które chcę z brokatem, więc nakładam je takimi małymi porcjami.
Cast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la.
Tutaj w sumie mogę.
Sing we joyous all together, fa la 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 la.
Nie chcę, żeby na kokardkę mi poszły, poszedł brokat,
The wind and la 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 la.
bo kokardkę chciałam zostawić gładką,
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la.
błyszczącą.
Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, la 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 la.
Nie wiem, czy tu widać coś, czy nie.
La la la.
I kropeczki. To jest farbka, którą muszę bardzo chronić, bo moje córki po prostu uwielbiają je.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la.
I mamy karteczkę.
The ancient Yuletide carol.
Tak jak mówiłam, można jeszcze dodać troszeczkę białej, białej farby lub gesso, ale już tym razem nie dodałam. Przyjemności. Do usłyszenia.